Cześć, nazywam się Malwina Wędzikowska, jestem projektantką, kostiumografką i stylistką. Od kilkunastu lat pracuję nad wizerunkiem, ale przede wszystkim uświadamianiem tego, jak on wpływa na każdą sferę naszego życia. Bo to nie ubiór, ani nie make-up robią nasz styl. To to, jak się czujemy, jak czujemy się we własnej skórze, sprawia, jakim jesteśmy ludźmi i z czym wychodzimy do ludzi. Dlatego bardzo ucieszyłam się, kiedy ELLE i Kroma zaprosiły mnie do współpracy, żeby na własnej skórze sprawdzić, czym jest w ogóle medycyna estetyczna i czy można za pomocą zabiegów medycyny estetycznej wydłużyć swoją młodość. I widzę jednak pewien kłopot. Ja całe życie panicznie bałam się igieł. Widok strzykawki robię mniej więcej coś takiego. Ale doktor Andrzej Ignaciuk, do którego dzisiaj się wybieram, pozwolił mi asystować przy jednym z zabiegów. I wtedy będę mogła zadecydować, czy zostaję, czy uciekam.
Planowaliśmy poprawić nieco okolicę jarzmowo-szczękową, czyli tak policzkową, jak to nazywają pacjenci, niewielką y, korekcję okolicy y, przejścia brody w gałąź y, żuchwową, okolica marionetek innymi słowy. Myśleliśmy też o tym, żeby spłycić co nieco bruzdy nosowo-wargowe. Czego by się Pani chciała jeszcze ode mnie dowiedzieć na temat planowanych zabiegów, o czym może nie powiedziałem, może Pani coś przez ten okres przyszło do głowy, chciała Pani czegoś się dowiedzieć.
Myślę, że, że bardzo wyczerpująco pan doktor mi już wszystko wyjaśnił i
No to cieszę się. To proszę tylko uprzejmie podpisać, dobrze, zgodę na zabieg. A, jeszcze mam do Pani jedną, jedną rzecz, niespodzianka. Jest tutaj Pani dziennikarka i pytała mnie, czy nie byłoby sposobności, żeby mogła jako obserwator uczestniczyć w tym zabiegu. Czy Pani się zgodzi, żeby ona obserwowała? Chodzi o to, żeby informacje o zabiegach pochodziły z ust osób kompetentnych i żeby te osoby wiedziały, o czym mówimy.
będzie mi bardzo miło.
Tak? No teraz poproszę teraz. To są trochę takie działania korygujące, ale również mają charakter troszkę prewencyjny, czyli zapobiegający temu, co się wydarzy.
Ale zaraz, bez znieczulenia?
Bez znieczulenia. Tu nie potrzeba żadnego znieczulenia.
Boże.
Tu nie potrzeba żadnego... Zapytaj Pani, czy, czy, czy bolało.
Żyjesz? Wszystko dobrze?
Nie, okej, to nie, nie jest bolesne.
Okej.
Pani patrząc w lustro, bez makijażu, co Pani się w Pani podoba, a bardziej mnie interesuje, co się w Pani nie podoba. Co Pani widzi?
No, zmienia się to, że mając trzydzieści osiem lat zaczynam widzieć, że się starzeję. A teraz z biegiem lat zaczynam czuć to zmęczenie. I to zmęczenie zaczynam widzieć rano w lustrze niestety. I to się objawia czymś, co ja mam od dziecka. To są takie... To jest chyba jedyna rzecz, która mnie wkurza.
Tak, tak.
I w momencie, kiedy ja na przykład nie wypiję dwóch litrów wody, Jestem taka na, napuchnięta, to mi się robią takie zmęczki.
Mhm.
Ja to nazywam zmęczki, to takie kreski.
Więc uważam, że to, co można by było Pani zrobić, to odbudować na tyle, na ile się da, tą okolicę jarzmowo-szczękową, żeby Pani miała to, te okolice nieco bardziej uwypuklone.
Tak.
To czyni rodzaj stelaża, na którym ta skóra lepiej się trzyma, te tkanki lepiej się trzymają.
Aha.
A proszę mi się jeszcze z profilu pokazać. Takie mam wrażenie, że yy, jakby troszeczkę Pani yy, bródkę leciutko, spokojnie, leciutko zaokrąglić.
Natomiast ja muszę się przyznać też do jednej rzeczy. Pan doktor jest imiennikiem. Mój kot ma na imię Andrzej.
O!
Andrzej robi ze mną co chce. I ja jestem trochę na straconej pozycji, bo ja panu doktorowi też pozwolę robić co chce. Tylko co to jest za rodzaj preparatu?
Preparat? To jest preparat do takich korekcji objętościowych. Preparat, który jest takim najbardziej gęstym i najbardziej unoszącym preparatem. Nazywa się Voluma, a firma, która produkuje ten preparat, to jest firma Croma.
Ile ja będę taka piękna?
Ile taka piękna będę? Będę piękna około ośmiu do dwunastu miesięcy, ale to się nie da tego tak dokładnie określić.
Tej parę godzin po wyjściu z gabinetu nie były, nie należały do najpewniejszych, ale dokładnie dwa dni po zabiegu zaczęłam odczuwać i widzieć w lustrze realną zmianę. Skóra stała się bardziej świetlista, bardziej jędrna. Mam wrażenie takiego podniesienia całego owalu twarzy i co najważniejsze, zauważają to inni. Mówią, hmm, jesteś wyspana? Jesteś jakaś taka wypoczęta, byłaś na wakacjach? Nie, niestety nie byłam na wakacjach, po prostu byłam u doktora Ignaciuka. Jeżeli taki ma być efekt, to ja jestem zadowolona. Muszę powiedzieć, że tym zabiegiem przekonałam się do medycyny estetycznej. Ale pamiętajmy o jednym. Tylko i wyłącznie sprawdzone gabinety lekarskie.